Cześć, witajcie na naszym nowym kanale. Jak się nazywa? Karawaning od kuchni. Ja jestem Paulina, za kamerą jest Darek. Możecie nas znać z kanału Nasz Karawaning. A ponieważ prosiliście nas, żebyśmy uruchomili taki kanał dotyczący właśnie jedzenia, ponieważ ja bardzo dużo gotuję, lubię gotować, lubię też zjeść, jak zresztą widać. Dlatego powstał ten kanał. W tym momencie jest jeden odcinek już na tym kanale, ale oficjalne przywitanie następuje teraz. Dzisiaj będę próbowała Wam przybliżyć troszeczkę potrawy wielkanocne. Jak niektórzy z Was wiedzą, a niektórzy z Was pewnie nie wiedzą, my najczęściej święta nasze wielkanocne spędzamy właśnie gdzieś na wyjazdach, wyjeżdżamy kamperem, wyjeżdżamy całą rodziną z naszymi dziećmi. Dlatego chciałabym Wam przybliżyć, jak ja się przygotowuję do tych świąt. Czasami coś nie naszykuję sobie w domu, niestety w dużą większość muszę naszykować sobie właśnie w plenerze. To teraz zrobię trzy potrawy, które bardzo często goszczą na naszym wielkanocnym stole, zarówno do śniadania, jak i później do obiadu. Pierwszą potrawą będą jajka faszerowane, które jeszcze później zrobimy na inny sposób, jakby Wam na przykład zostało trochę farszu, a gdzie przyrządzimy, właśnie nie powiedziałam Wam. My znajdujemy się teraz w Dolinie Będkowskiej. Jesteśmy na kempingu Brandysówka. Powyżej mamy Sokolicę. Zobaczcie, w jakich pięknych okolicznościach przyrody udaje mi się gotować właśnie te wszystkie potrawy. Do przygotowania jajek faszerowanych potrzebujemy 30 g drobno pokrojonej cebuli, 30 g masła, pół czerstwej bułki namoczonej w mleku, pół surowego jajka, około 10 g bułki tartej, 4 jajka ugotowane na twardo, olej do smażenia oraz pieprz i sól do smaku. Zaczniemy od przesmażenia, zeszklenia w zasadzie cebulki, więc wrzucamy nasze masło, roztapiamy na patelni, także tutaj nam się masełko rozpuści, jak się patelnia nagrzeje. I my wrzucimy nasze 30 gram cebulki pokrojonej. Zdradzę Wam sekret, że to Darek kroił tą cebulkę. Darek mi bardzo często pomaga w różnych takich potrawach. O, fajnie. Rozpuszcza nam się masełko. Powiem Wam tak, możecie używać każdego innego rodzaju tłuszczu, natomiast najlepsza cebulka, no moim zdaniem, jest wtedy, gdy przesmażymy, zeszklimy ją właśnie na masełku. Dlatego ja tak preferuję. No dobra, to ja już wrzucę mniej więcej trochę tej cebulki. Tutaj mam tak około 30 gramów. Cebulka nam się tutaj smaży, a my teraz, wiecie, przejdziemy chyba do najtrudniejszej <laughs> części całego programu, ponieważ zobaczcie, ja mam jajko ugotowane już na twardo.
Jest ono jeszcze troszeczkę ciepłe, ale może być wystudzone. I teraz musimy nożem skorupkę przeciąć w tą stronę, tak żeby powstały dwie takie połóweczki. I my mamy na to patent, to znaczy nie my mamy, bo ja nie mam tego patentu. <laughs> Wiecie co, ja wam się przyznam, że zawsze, zawsze te jajka przekrawa Darek, dlatego on będzie <laughs> teraz w głównym gotującym, on nam przekroi, on wam pokaże.
Jako że Paulina sobie słabo z tym radzi, ja zresztą też, bo już jedno próbowałem tu przekroić i tak mi wyszło tak sobie, to przesuń się tutaj, Paulina, pokażemy, jak to się robi. Ja to próbuję robić tak, nabijam sobie tutaj, dziurkuję. O i znowu pękło, widzicie? Takie słabe są te jajka. I później spróbuję to przekroić po prostu. Jednym ruchem. No ale to nie zawsze wychodzi, powiem wam. To jest takie najbardziej trudna rzecz chyba do zrobienia.
No i teraz tak, przy pomocy łyżeczki bierzemy sobie połóweczkę tego jajka i słuchajcie, musimy bardzo, bardzo delikatnie wydrążyć sobie to jajko z tej skorupki, uważając, żeby ona nam się nie potukła. Jeszcze troszeczkę sobie wydrążę. Wrzucam to sobie do miski, bo za chwileczkę z tego zrobimy właśnie farsz, którym ponownie będziemy faszerować właśnie te jajka. Skorupki mamy już wydrążone, to teraz zobaczcie, zostały mi tak białka, żółtka. Ja to sobie przesypię na deseczkę, tą miskę zostawię i teraz muszę, najważniejsza rzecz, no muszę to wszystko posiekać sobie. Jajka mamy posiekane. Posiekane jajka z powrotem trafiają nam do miski. No i teraz już najłatwiejsza część programu, przynajmniej dla mnie. Do tych posiekanych jajeczek dodajemy zeszkloną tą cebulkę, którą zeszkliliśmy na maśle. Mamy tutaj cebulkę zeszkloną, mamy posiekane jajka. Teraz weźmiemy sobie bułkę. To jest pół bułki czerstwej, najlepiej taką dwudniową bułeczkę. Namaczam w mleku, tak żeby to pokryło. I zobaczcie, to już jest fajna, mięciutka bułka. Natomiast nadmiar tego mleka chcemy usunąć, żeby to nie była, ta masa nie była za bardzo płynna. I zobaczcie sobie, tak po prostu drobnie tą bułkę tutaj do tego wrzucając. Ponieważ mówiłam, że do przepisu potrzebujemy tylko pół surowego jajka, to ja sobie tutaj wbiję do miseczki całe to jajko, przemieszam i tylko połowę zawartości tego, o mniej więcej tak, i tak połowę tego wleję. No i teraz przyszedł czas na wyrobienie całej tej masy. Nie możemy zapomnieć o doprawieniu. To od Was zależy, ile dajecie soli, ile pieprzu, bo to jest Wasz smak. Ja lubię sobie to przyprawić tak dobrze.
Zaraz tego spróbujemy. Natomiast ja Wam teraz jeszcze powiem tak. Widelec, wszystko pięknie, ładnie, a ja jestem zwolenniczką tego, że cały ten farsz powinno się wyrobić przede wszystkim rękoma, więc ja teraz do tego przejdę. Tak wygląda wyrobiony farsz. Ja jeszcze tylko spróbuję, czy odpowiednio przyprawiony. Tak, moim zdaniem jest wystarczająco przyprawiony. Na patelnię, na której przed chwileczką smażyliśmy cebulkę, ponownie wlewamy troszeczkę oleju, tak żeby ona była cała obtłuszczona. Ona jest już troszkę obtłuszczona po tej cebulce. No i co? Bierzemy sobie jajko. O, zobaczcie. Biorę farszu na łyżeczkę. Wkładam do tego jajeczka, bardzo delikatnie ponownie. No i jak już takie mamy, tak z czubkiem troszeczkę się staramy, ponieważ tych składników jest nieco więcej. No zobaczcie, mam takie jajeczko. Maczam to tą stroną w bułce tartej. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie. I tak jak umoczyłam w bułce tartej, układam na patelnię. Tak robię ze wszystkimi połóweczkami. Nasze jajeczka smażymy, aż zobaczymy, że one są od spodu już zarumienione. Możemy sobie co jakiś czas tutaj podglądać. Także chwilkę, no 3-4 minutki na pewno to musi potrwać. Nam pewnie dłużej zejdzie, bo słuchajcie, strasznie wieje, podwiewa tutaj tą kuchenkę, no ale może swoim ciałem trochę osłonimy, co Darek? <laughs> I nam wyjdzie. I za chwileczkę Wam pokażemy, jak to wygląda. Została nam masa jajeczna, tak? Ona jest bardzo dobra. I ja Wam zdradzę nasz sekret, co ja z tym robię. Ja z tej masy robię sobie takie kotlety, zobaczcie. Biorę taki kawałek, jak kotlet mielony mniej więcej to wygląda. Jest to z tego kotlet jajeczny. Maczam w tej bułce tartej. O. Kształtuję mniej więcej w taki sposób i dorzucam tutaj. I w ten sposób z tej masy mamy dodatkowo też kotlety jajeczne. Ja jeszcze sobie zrobię kilka innych kotletów, bo Darek, już widzę, ślinka mu leci. Darek jest bardzo jajecznym facetem, tak, także ja już robię dalej.
Rób, rób, rób. <laughs>
Jajeczka mamy już usmażone, kotlety też. Wystarczy udekorować. Ja lubię najbardziej rzeżuchą, tak, bo to są takie wielkanocne święta, to najlepiej mi pasuje rzeżucha. Tak wygląda nasze pierwsze danie, szybko, sprawnie, niezbyt skomplikowane, a my Was zapraszamy teraz na drugie danie. To przechodzimy teraz do drugiej potrawy, chociaż to może szumnie nazwane potrawa, ponieważ ja Wam pokażę, jaki my mamy patent na białą kiełbasę. Ja wiem, że na niektórych stołach króluje inny rodzaj kiełbasy, nie zawsze biała kiełbasa jest na wielkanocnym stole. No u mnie w domu zawsze kupowało się białą kiełbasę i słuchajcie, kupowało się ją zupełnie surową i ją się parzyło. Ewentualnie no najlepsze by było zrobić w ogóle ją samemu, tak? My sami nie robimy, nie mamy do tego warunków. Dlatego chciałabym Wam pokazać, jaki ja mam patent na to, żeby uparzyć naprawdę dobrą białą kiełbasę. Do uparzenia dobrej białej kiełbasy potrzebujecie białą kiełbasę, Pieprz, my mamy kolorowy, ale może być zwykły czarny. Sól, czosnek i ziele angielskie. Ja wstawiłam już wodę, ona nam się gotuje, a w tym czasie musimy dorzucić. Ja mam 4 ziela angielskie, ja lubię ziele angielskie. Do tego trochę pieprzu, czosnek, taką mniej więcej garść wrzucam. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o soli. Tak ze 2 szczypty. Pamiętajmy o tym, że biała kiełbasa już jest doprawiona. Czekamy, aż nam się to zagotuje i w momencie, gdy to zacznie wrzeć, zmniejszymy sobie gaz i wrzucimy właśnie kiełbasę. W międzyczasie, jak nam się tutaj ta woda gotuje i będzie kiełbaska się gotowała, ja Wam pokażę bardzo szybki przepis na taką pastę jajeczną, <laughs> w zasadzie w moim wykonaniu. Gdzieś tam składałam różne składniki, brałam z różnych źródeł i doprowadziłam swoją pastę jajeczną do perfekcji. Wiele osób na mnie pytało właśnie o tą pastę jajeczną, ale z czym ona? Czy z szynką, czy z rybą, czy z czym ona jest? Nie, to jest typowa pasta jajeczna, więc zapraszam. Do przygotowania pasty jajecznej będziemy potrzebować 3 jajka ugotowane na twardo, około 20 gramów cebuli drobniutko posiekanej, 2-3 łyżki musztardy, ja używam delikatesowej, 3 małe ogórki posiekane z odrobiną soku z ogórka, 2 do 3 łyżek majonezu, sól, pieprz do smaku i do dekoracji rzeżuchę. Zaczynamy od jajek. Jajka na deskę lądują. No i drobniutko je siekamy. Mój patent. Wiecie co, tak strasznie wieje wiatr i tak nam gasi tutaj ten gaz, że my chyba z tą wodą pod tą kiełbaskę wejdziemy sobie do środka, do kampera, a tutaj dokończymy ten przepis. Jajka mamy już posiekane, więc przesypujemy je do miski. Ja zawsze sobie biorę trochę większą miskę, wiecie, żeby mi się nic nie wysypywało, żebym swobodnie sobie mogła przemieszać. Do posiekanych jajek wrzucamy naszą cebulkę. Przypominam, drobno posiekaną. Teraz trochę ogórków kiszonych i możemy sobie to podlać również tą wodą z ogórka. To tak zaostrza trochę smak, trochę podsala. Pora na to, żeby już to troszkę posolić. No i oczywiście popieprzyć. Nie, przepraszam, ostatnio zwróciliście mi uwagę. Użyć pieprzu.
Także będę się uczyła. No i tak, dokładamy. Ja tak zazwyczaj dwie łyżeczki musztardy. To jest musztarda delikatesowa, ona jest dosyć łagodna. Jak lubicie bardziej ostrzejsze potrawy, możecie używać oczywiście musztardy sarepskiej. No i majonez. I tak, ja zaczynam od jednej łyżki, mieszam i jak potrzebuję więcej, to zawsze sobie to dokładam. No i zobaczcie, teraz całość tutaj sobie mieszam. No myślę, że wystarczy tego majonezu. Miałam jeszcze przepis na wersję fit tej pasty, że zamiast majonezu używaliśmy jogurtu. Wiecie co, próbowałam przez jakiś czas, natomiast nijak mi to nie smakowało, nie kalkulowało się i w ogóle rodzina nie była zadowolona i wróciłam z powrotem do majonezu. Natomiast możecie też wymieszać sobie odrobinę majonezu z jogurtem, jak chcecie, żeby to było bardziej fit. Gdy mieszałam tutaj tą pastę, w międzyczasie zagotowała mi się woda już w kamperze, więc teraz musimy troszeczkę zmniejszyć sobie gaz. I wkładamy, powiem Wam, obłędnie pachnie, bo i dużo czosnku właśnie i tego ziela angielskiego, i wkładamy białą kiełbaskę. O. I teraz ja zawsze organoleptycznie patrzę, jak ona wygląda, czy ona już się zaparza. Ona, musimy pamiętać, żeby ta woda się nam nie gotowała, tak? Ona musi tak, aby dochodzić do 100 stopni, natomiast niech ona się nie gotuje. Zmniejszamy cały czas ogień. Wtedy ta kiełbasa będzie dużo bardziej soczysta. To nam się parzy, a ja w tym czasie Wam pokażę, jak wygląda nasza pasta jajeczna. Jeszcze trochę rzeżuchy, żeby udekorować. Ja wychodzę z założenia, że zielone sprawia, że potrawa wygląda na taką zdrowszą. W międzyczasie nasze kiełbaski już się uparzyły. No i chciałam Wam teraz zaprezentować naszą propozycję na te święta wielkanocne, które spędzacie albo w kamperze, ale też możecie to w domu wykonać. Jajka faszerowane i kotlety jajeczne, sałatka jajeczna i kiełbasa. Pokazałam w ten sposób, ponieważ my dwojako jemy tą kiełbasę białą. Z jednej strony wykorzystujemy ją do śniadania wielkanocnego i traktujemy ją jak wędlinę, a oprócz tego po przekrojeniu na pół albo w całości możemy dodać do żurku wielkanocnego. I tym miłym akcentem, tymi naszymi daniami chciałabym Wam złożyć serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowych tych świąt wielkanocnych, dużo, dużo spokoju. W przypadku Waszych podróży oczywiście jak najwięcej wyjazdów i oglądania naszego pięknego, otaczającego nas świata. A ja zapraszam Was na nasz kolejny odcinek, w którym przygotuję coś bardzo, bardzo takiego z lat dziecięcych. Jeśli zainspirowani tym odcinkiem Przygotujecie swoje dania wielkanocne, właśnie te, to bardzo bym poprosiła, wysyłajcie do nas zdjęcia. Z miłą chęcią zobaczę, jak Wam wyszło. Ewentualnie piszcie, co byście jeszcze dodali. Na tym kończymy ten odcinek. Namawiam Was do subskrybowania kanału, bo to pozwoli mi się jeszcze bardziej rozwijać, mi i Darkowi oczywiście. Lajkujcie, oglądajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!